Ja idę z tyłu, żeby was nagrywać. Właśnie trujące grzyby. Tylko że trochę większe. Muchomor. Ładnie, tak jak ty powiedziałeś, wujas.
Możemy go zabrać.
Pokaż. Gnał znaleziony. Wcześniej był przez wujka, a teraz jest przez ciocię. Wow, to są rydze. Znalezione przez wujka.
Tam nas...
To, je, to ciocia znalazła ry. Znalezione przez moją mamę. To jest dwa przy, znalezione przez ciocię. Znalezione przez wujka Krystiana. Grzyb. Grzyb. Znalazła moje sztowy. Znalezione przeze mnie. Zo- Oto mama i tata pierwsi idą. A to jest nasze wzgórze, które weszliśmy. Jest piękny widok. Jeszcze tam idą. Jeszcze tam idą. A tutaj moja siostra jest pierwsza. Stoi jak dama. Uhaha. Oko. Chcę już wam podziękować. To jeszcze moja siostrzyczka.
Jak?
A ten jest trójaczek. Ten malutki.
Nie walamy trójaka.
Nie wiem, czy ten jest.
Żona miała taki wcześniej.
Krewką się tutaj. To ciocia Paula znalazła. Nie wiem. Jest ładny widok.
Tylko nie tędy jechaliśmy rowerem, tylko tak trochę naokoło.
Babunia chodzi jak sarenka.
Tak.
<laughs> Jak sarenka.
Jak pochodzimy?
Jak młody jelony.
<laughs>